Day was gonna be the day, but they'll never throw it back to you. By now, you should have somehow realized what you're not to do. I don't believe that anybody feels the way I do.
Siemanko YouTube, ja jestem MereXX, a to pierwszy odcinek z gry Penumbra Czarna Plaga. Jest to gra e, pro, por, produkcji Paradox, Paradox, jak pamiętam. Opowiada, e, chyba jeszcze niektórzy, jeśli niektórzy grali raczej, albo nawet oglądali Penumbra Przebudzenie, więc wiecie, o jakim to bohaterze jest i co go teraz tam czekało. Jest to kontynuacja właśnie e, Penumbry Przebudzenie. A ponieważ Przebudzenie nie posiadam tej gry, tylko Czarną Plagę, więc zagramy w, tylko w Czarną Plagę. Bez dłuższej rozmowy zaczynamy nową grę, bez samouczku. A że jestem takim, powiedzmy, początkującym w grach typu właśnie Penumbra, e, odpalę na niskim poziomie.
Bez tej wiedzy nie zdołałbyś znaleźć w sobie dość woli, by uczynić to, o co muszę cię poprosić. W ślad za ojcem udałem się na Grenlandię, by odkryć jego tajemnicę. Gdybyś wiedział, jak daleko gotów byłem się posunąć. Odnalazłem szyb kopalniany, gdzie skryłem się przed burzą. Gdybyś tylko wiedział, jak bardzo byłem zdesperowany. Targały mną wątpliwości i dławił mnie strach. Pomagał mi szalony Red. Gdybyś tylko wiedział, jak bardzo byłem samotny. Mego przyjaciela Reda spaliłem na popiół. Powiedział mi, że chce umrzeć. Gdybyś tylko wiedział, jak bardzo dręczyło mnie sumienie. Ruszyłem śmiało naprzód i padłem ofiarą własnej brawury. Gdybyś tylko wiedział, jak bardzo byłem głupi. Wszystkie te uczucia, tak ludzkie, tak czyste, a mimo to zawiodłem i nie zdołałem uczynić tego, o co teraz muszę prosić ciebie.
Okej, było wprowadzenie z drugiej części, a teraz nie wiem, czy będzie czekał naszego bohatera? Zaraz się dowiemy. Tylko na razie jest długie wczytywanie. A więc okej, zaczęliśmy grę, już mamy kontrolę nad bohaterem. Nie wiem, to mogę podnieść. Zamknięte. Może najlepiej zamkniemy.
Nic tam nie widzę, ale coś są za hałasy. Dobra, obczajmy te szafki może. Pusta. Mamy monetę. O, materac. Obs- obsikany? What the fuck? To się obsikał materac. Okej, coś się dzieje za ścianą. Pałeczka świetna. O, kartka. Pomiędzy światłem i cieniem istnieje całkiem inny świat. Świat, którego nie możemy lekceważyć. Uciekaj natychmiast. O. Hmm. Dosyć ciekawe. Mamy dosyć tu ciekawe... A to się... Chyba raczej tak, jak pamiętam. Aha. I teraz musielibyśmy to jakoś... Bingo. A, ciul, chuj dup. Rozpierdalamy chatę. Impreza na całego... After party. Dobra. Strzelam, bo to jest logiczne chyba raczej tak. Jak nie ma śrubokręta, no to można monetą odkręcić takie śruby. Dobra, ja sobie może odpalę. A temu co kurwa, schizy ma? Tylko sobie przerzucę to jeszcze na pasek, sorry, że tak prze, przenudzam. Dobra. Nie miałem pewności, ile czasu byłem nieprzytomny, ale głowa nadal mnie bolała, więc albo niezbyt długo, albo przyłożyli mi naprawdę mocno, nie wiedziałem, co się dzieje, ale nagle, nie wiedząc czemu, przestało mnie to obchodzić, postanowiłem uciekać. Okej, dosyć ciekawe. Dobra. Strzałki. Gramy, co my gramy? Hmm. What the fuck? O ludzie. Eee, co? Mam nadzieję, że to nie jest jakiś błąd w grze. O kurwa. Robi się trochę przerażająco, ale dobra. Damy radę. Wybawienie. Wybawienie moje czy kogoś innego? Huh. Dobra, dostaliśmy się gdzieś. Szczerze, ja bym powiedział, że ja już bym tu mógł zostać, bo tu jest bezpiecznie, tak? Tu jest całkiem bezpiecznie, można by tu było gnić do końca życia, ale no tak, jedzenie, picie. Też trzeba pomyśleć, baterię tam znalazłem. Hmm, o, karteczka.
Dobra, e, włączam split czytanie. Cóż, wygląda na to, że ostatnia wiadomość w twoje ręce. Najgorsze mamy już za sobą, ale jeśli tobie podobnie jak i mnie udało się zastosować to co innego. Być blisko forty w kantynie, tam będziesz był bezpieczny i to było... A może znajdziesz nawet gorącą czekoladę, co ty na to? Nie mogę się doczekać, uwielbiam gorącą czekoladę, ale nie asfalt. Mówię, P S, uważaj na systemy bezpieczeństwa w kantynie. Sam je zaprojektowałem, są czułe obecność materii organicznej. Kto nie zdążył nad moim speed czytaniem, niech sobie zrobi pauzę. Flory. Chcę kolę. Mm. Jest kola za darmo. A mówią, że za darmo umarło. Pa. Patrz pod nogi. No widzę właśnie, że tu jest podłoga, co łatwo by mogła się zawalić. Coś, więc trzeba by zrobić jakiś most sobie, tak? Słyszycie też te głosy? Mój chyba ten bohater jest naćpany. Ciekawe co wdychał. Ech. Kurwa mać, no stój se tu w miejscu, no. Dziękuję. Myślę, że to może być niewystarczające, żeby mnie zabić. Aha, no to więc możemy to zrobić na miejscu. O! Jakaś promocja w sklepach? To tak szybko biegą? Ale dla bezpieczeństwa zablokuję, żeby mnie nie przyciągnęli do tej promocji. Dobra. Uhuhu. Uhu, ah, mięsny je na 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 na. Dobra, koniec zabawy. Ketchup! Mm, jest za gorący, tak? Nie wiem, będę strzelał może. To głupi pomysł. A jednak nie. Bomba. Pierwszy raz miałem rację. Te moje głupie pomysły. Czemu tu cieknie kolą? Albo czymś, czymkolwiek. Dobra, ja tu kończę pierwszy odcinek z gry Penumbra Czarna Plaga. Chwila, jeszcze tamta gada.
Szef kuchni Carlito czeka na was w kantynie z wstawić nazwę dzisiejszej specjalności zakładu.
Frytki.
Zadowolony pracownik to wydajny pracownik, a tylko wydajni pracownicy zostaną nakarmieni.
To znaczy frytki. Tak? Dziękuję. E, tego. Kończę na tym pierwszy odcinek z gry Penumbra Czarna Plaga, ponieważ te odcinki będą takie krótsze. Niektóre krótsze, niektóre dłuższe, ponieważ no nie, niektórym wiem, że się niektórym nie lubi czytać tak, cze, oglądać takich długich filmów, więc dobra, bez mojego długiego gadania. Do zobaczenia do następnego odcinka. Dla was MereXX, yo!